Fajnie, ale najważniejsze, że śpiewasz, a reszta zawsze. Czysta improwizacja. Fajnie.
Świat, że Syna swego nam dał, ażeby każdy, kto weń wierzy, zbawienie wieczne miał. Był taki czas w mym życiu, gdy Boga ja nie znałem. Całe swoje serce światu oddawałem. Żyłem w nim tak długo, w grzechu pogrążony i czyniłem wszystkim tylko samo zło. Mój Zbawiciel, On bardzo kocha mnie. Ja nie wiem czemu miłością darzy mnie. On mi dzisiaj nowe życie ofiarować chce. Ach, będę mieszkać z Panem mym. Był taki czas w mym życiu, gdy Boga ja nie znałem. Całe swoje serce światu oddawałem. Żyłem w nim tak długo, w grzechu pogrążony i czyniłem wszystkim tylko samo zło. Mój Zbawiciel, On bardzo kocha mnie. Ja nie wiem czemu miłością darzy mnie. On mi dzisiaj nowe życie ofiarować chce. Ach, będę mieszkać z Panem. Mój Zbawiciel, mój Zbawiciel, On bardzo kocha mnie. Ja nie wiem czemu miłością darzy mnie. On mi dzisiaj nowe życie ofiarować chce. Ach, będę Mieszkać z Panem. Będę, ach, będę mieszkać z Panem. Teraz będę chciał zaśpiewać pieśń, którą sam ułożyłem. Pieśń mówi o tym, jak w swoim życiu doświadczyłem wielu zranień, doświadczyłem wielu cierpień. I kiedy to mnie spotkało, wołałem: dlaczego? Dlaczego ja? Czy jest Bóg, skoro ja przechodzę takie ciężkie rzeczy, takie cierpienia? I Bóg wtedy przyszedł do mojego życia i wyciągnął mnie z cierpień. Zaczął zmieniać moje serce. Także doświadczyłem naprawdę wielu zranień, wiele odrzucenia. Ale to, o czym chcę zaświadczyć, to to, że Bóg zmienił moje serce. Zamienił mój płacz w śmiech. Zamienił mój smutek w radość. I o tym mówi ta pieśń. Kiedy smutek w moim sercu, kiedy z oczu płyną łzy, kiedy czuję się zraniony, Ty ocierasz moje łzy. Gdy me serce poranione, kiedy żal mi ściska je, Ty je bierzesz w swoje dłonie, nigdy nie opuszczasz mnie. Jesteś moim przyjacielem i lekarzem jesteś mi. Duch Święty jest mym partnerem, Panie, wskazuj drogę mi. Jesteś moim przyjacielem i lekarzem jesteś mi. Duch Święty jest mym partnerem, Panie, wskazuj drogę mi. Ty zabrałeś moje smutki, Ty otarłeś moje łzy. Już nie czuję się zraniony, w moim sercu jesteś Ty. Moje serce uleczone, pokój Twój wypełnia je. Ty je wziąłeś w swoje dłonie i zabrałeś to, co złe. Jesteś moim przyjacielem i lekarzem jesteś mi. Duch Święty jest mym partnerem, Panie, wskazuj drogę mi. Jesteś moim przyjacielem i lekarzem jesteś mi. Duch Ty jest mym partnerem, Panie, wskazuj drogę mi. La, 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 la. Jesteś moim przyjacielem i lekarzem jesteś mi. Duch Święty jest mym partnerem, Panie, wskazuj drogę mi. La, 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 la. Kiedyś myślałem, że to jest Pan Bóg gdzieś daleko, którego nie obchodzi w ogóle moje życie. Ja jestem tutaj taki mały robaczek, a Bóg gdzieś jest wysoko. Ale kiedy Go poznałem, zobaczyłem, że On może być moim przyjacielem, że On może być ze mną w każdym czasie, że On może przyjść do mnie, przytulić mnie, mówi: chodź Marcin, pójdziemy razem. Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się. W nim nadzieję mam, uleciał strach, on najbliżej jest, zawsze troszczy się. Królów Król, z nami Bóg, Królów Król, z nami Bóg, Jezus Jezus.